Dalej omawiamy zagadnienia związane z kolorem. W tym przypadku postaramy się poprawić to zdjęcie, które było wykonane w pomieszczeniu z zaklejonymi szybami. Szyby były zaklejone żółtą folią i w ten sposób powstało takie gigantyczne, brzydkie żółte przebarwienie. Takie przebarwienie raczej nie powstanie samoczynnie poprzez zły dobór parametrów aparatu, ale akurat w tym przypadku właśnie z powodu tej folii powstało. Niemniej jednak nawet takie zdjęcie można poprawić i właśnie w tym filmie spróbujemy doprowadzić to zdjęcie do lepszego stanu, mniej więcej do takiego, posługując się kilkoma skomplikowanymi dość technikami, ale takimi, które są na szczęście możliwe do wykonania w Photoshop Elements 12. Wróćmy więc do tego zdjęcia. Klikam na przycisk Edytor. Tutaj mam jeszcze otwarte inne zdjęcie, które może posłuży nam jako rozpoczęcie. Jeżeli mamy jakieś delikatne przebarwienie, tak jak w tym przypadku, mamy tutaj delikatne zarzucenie tego zdjęcia od światła, które jest żółte, to możemy tutaj posłużyć się prostszymi technikami i bardzo szybko to zdjęcie skorygować. Ja może najpierw stworzę sobie kopię tego zdjęcia, czyli drugą warstwę i zmianę wykonam na tej warstwie 1. Wchodzę w menu Ulepsz, tutaj dopasuj kolor i usuń dominantę barwną. W ten sposób usuniemy żółte przebarwienie, ponieważ to jest nazywane właśnie dominantą barwną. Jak to zrobić? Musimy teraz tym kroplomierzem kliknąć w miejsce, które powinno być szare, białe czy też czarne. Najlepiej klikać według mnie w miejsca, które powinny być szare. Ja w tym przypadku kliknę gdzieś w tym miejscu. Ważne jest, żeby unikać miejsc, które są mocno rozświetlone, czyli na przykład tutaj nie warto klikać, chociaż tutaj oczywiście kolor powinien być podobny tego prześcieradła, ale to jest miejsce mocno prześwietlone, więc efekt będzie nieprzewidywalny, efekt naszych działań będzie nieprzewidywalny. Więc klikamy w miejsca, które są oświetlone, ale nie ostrym, bezpośrednim światłem. Nie klikamy też w żadne odblaski, takie jak na przykład tutaj na lampie odblask od żarówki. Tak więc kliknijmy gdzieś w tym miejscu. Możemy oczywiście klikać wielokrotnie po to, żeby uzyskać nieco inny efekt. Według mnie taki efekt jest całkiem niezły, ale jest on zbyt silny. Zatwierdzam teraz te zmiany i znaną już techniką wymieszam te dwie warstwy. To jest warstwa oryginalna, czyli wygląd przebarwiony, a to jest wygląd skorygowany w stronę, można powiedzieć, niebieskiego. Odejmujemy żółty, czyli innymi słowy dodajemy niebieskiego. Spójrzmy, lampy wyglądają zbyt brzydko, więc ja będę chciał wymieszać te zdjęcia mniej więcej w 50%. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Na przykład w taki sposób.
I spójrzmy jeszcze raz na zdjęcie przed, bardzo mocno przebarwione i po, troszeczkę skorygowane. Wróćmy więc teraz do naszego zdjęcia, które ma bardzo silne przebarwienie. Tutaj musimy zastosować całkowicie inną technikę, żeby mocno skorygować to zdjęcie. Zaczniemy również od skopiowania tej warstwy tła, Ctrl J, i tę warstwę musimy teraz rozmyć. Musimy po prostu znaleźć średnią wartość koloru na tej warstwie. Wchodzimy więc w menu Filtr, Rozmycie i tutaj średnia. Powstaje nam warstwa z jednym tylko kolorem, który jest średnią z wszystkich tych pikseli. I teraz tę warstwę odwrócimy, a w zasadzie kolory tej warstwy. Robimy to poprzez wciśnięcie Ctrl I, tak jak inwersja. W ten sposób z żółtego uzyskujemy kolor niebieski. Ja przełączę się teraz do trybu kolor. To jest bardzo istotne. Tryb mieszania kolor powoduje, że kolory są brane z górnej warstwy, natomiast kontrasty czy też kontury brane są z warstwy dolnej. W ten sposób uzyskujemy zdjęcie, w którym mamy kolory niebieskie, ale cały czas wygląd naszego zdjęcia jest zachowywany. Teraz do tej warstwy dodam maskę, ale zanim to zrobię, będę chciał wykonać jeszcze jedną rzecz, która jest bardzo istotna, a mianowicie utworzyć zaznaczenie, które będzie maską jasności tego zdjęcia. W Photoshop Elements nie istnieje żadna wbudowana metoda wykonania takiej operacji. Ja tutaj wykorzystam moje efekty, dodatkowe efekty, które wczytałem do Photoshop Elements. One również będą dołączone do kursu i dzięki nim można bardzo szybko taką maskę jasności wykonać. Wyłączę na chwilę widoczność tej warstwy, przełączę się na warstwę tła, przejdę do efektów i tutaj do moich efektów. To są trzy moje efekty, które załadowałem, czyli jeżeli jesteśmy na filtrach, przełączamy się na efekty, tutaj stąd przełączamy się na moje efekty i w tym miejscu mamy maskę jasności. Klikam teraz dwukrotnie w tym miejscu po to, żeby załadować maskę jasności. Jak widać, mamy zaznaczenie wykonane na podstawie jasności pikseli na naszym zdjęciu. Głównie zaznaczone są tutaj jasne obszary. Właśnie na tym polega maska jasności, że im jaśniejszy obszar, tym bardziej jest on zaznaczony. Jak widać, podłoga jest praktycznie w ogóle niezaznaczona, jedynie tutaj gdzieniegdzie fugi między płytkami zostały złapane. Czyli im jaśniejsze elementy, tym bardziej są zaznaczone. Przechodzimy teraz z powrotem do warstw i na podstawie tego zaznaczenia wykonamy maskę. Przełączam się z powrotem do warstwy 1, włączę jej widoczność i teraz kliknę na ikonie nowej maski i spójrzmy, co się stało. Nasze zdjęcie zostało magicznie skorygowane. Spójrzmy, jak ono wyglądało na początku. To jest wersja przed, a to jest wersja po naszych korektach. Jak widać, jest tutaj kilka czynności do wykonania, ale są one stosunkowo proste. Technika jest dość skomplikowana, ale jak wiemy, jak ją wykonać, to rzeczywiście w krótkim czasie możemy skorygować tragicznie przebarwione zdjęcie.
Teraz oczywiście możemy dalej manipulować tym zdjęciem. Możemy na przykład dodać tutaj jakąś warstwę korekcyjną, na przykład jasność, kontrast i ustalić tutaj jasność i kontrast zgodnie z naszymi upodobaniami. Możemy na przykład troszeczkę rozjaśnić to zdjęcie i na przykład delikatnie zwiększyć kontrast. Jeżeli taki efekt korekty według nas jest zbyt silny, to w każdej chwili możemy wrócić tutaj do tej warstwy, która usuwała nam te przebarwienia i możemy zmniejszyć jej krycie. Przesuwając się w lewo na przykład do 90% możemy uzyskać taki efekt.